We you, we you! Ho! <laughs> Long dick style, baby. Know what time it is? 10 koła. Witamy was serdecznie, mordy. Słuchajcie. Sprawa wygląda prosto. Jest zajebiście, jest fajna pogoda. Dzisiaj wreszcie trochę odżyłem. Powiem szczerze, że ostatnimi czasy masę stresu mam związanego z wydawnictwem naszej płyty. Ale to wszystko już niedługo, mam nadzieję, się przystopuje. Z drugiej strony mamy High League. Z tego miejsca wyrazy współczucia dla najbliższej rodziny i bliskich Murańskiemu. Przykre to jest, aczkolwiek no, każdego z nas to czeka. Każdy w dniu narodzin swoich tak samo, ja przynajmniej w to wierzę, ma zapisane dzień, w którym z tego świata odejdzie. A w moim odczuciu jest to na pewno miejsce lepsze niż tutaj. Więc tak, no. Zobaczymy, ile mi czasu zostało na tym świecie jeszcze. Mam nadzieję, że wystarczająco dużo czasu, żeby zarobić te 100 milionów, o których marzę, żeby zarobić. Witamy Was serdecznie, mordy. Słuchajcie, trochę detali na temat płyty Wam chciałem opowiedzieć. Chciałbym też z wami pogadać o kwestiach dotyczących boksów. Zawartości boksów będę Wam powoli odsłaniał. To się zabijamy jak lepsze miejsce to niebo. Nie wiem, rób jak uważasz, mordo. Ja tam jakby nie wnikam w to, co kto sobie uważa. Ja mogę mówić o swoich osobistych spostrzeżeniach, także jeszcze raz powtarzam, wyrazy współczucia dla najbliższej rodziny. I co? See you soon, że tak powiem. Mordeczki, słuchajcie kochane, przechodząc do tematu wydawnictwa płyty, mamy dla was jeszcze parę kart do odsłonięcia i widzę, że was cebulaki mocno, niesamowicie boli to, jacy ludzie na tej płycie się znajdą i jakby, co chciałem powiedzieć w tej kwestii, to, że jakby nie jesteście w stanie zatrzymać już tej machiny i jakby wiem o tym, gdzie jest moje miejsce i gdzie za jakiś czas będę i wyobraźcie sobie, że będę po prostu na was robić z góry kupę, że tak powiem. Po prostu będę stawiać klocki na was. Mam was gdzieś, tych hejterów mam na myśli, bo w większości jakby dla mnie przykrym przypadkiem jest to, że fani rapu w Polsce, ci, którzy się nazywają takowo, nie mają w ogóle pojęcia o klasyfikowaniu tej muzyki i nie mają w ogóle pojęcia o czymś takim, co to jest w ogóle flow, czym są rymy i się wypowiadają. Ja chciałem powiedzieć w tej kwestii tylko że jestem jedyny w swoim rodzaju, pierwszy, który coś takiego zrobi, co robi w tej chwili. I możecie potem po mnie następców sobie szukać, ale fakty są takie, że w połowie ciapaty, którego tak bardzo nie lubicie za to, że jest ciapaty, rodzimi raperzy nie mają podjazdu do niego pod żadnym, żadnym aspektem. Mam najlepszy łańcuch w Polsce po pierwsze, mam najlepszy drip w Polsce, mam najświeższy sound w Polsce. Możecie tam sobie gadać, hejtować i tak dalej, ale fakty są takie, że nie ma do tego nikt podjazdu. Więc to z tego miejsca mogę powiedzieć. Mogę powiedzieć jeszcze to z tego miejsca, że polski rap jest dla mnie chujowy, że tak powiem, i od zawsze to mówiłem. I jakby to, że ja zrobię swoje, nie świadczy o tym, że ja jestem chuj wie jak zajebisty, mimo tak, że uważam, to tylko świadczy o tym, jak chujowy jest polski rap. I trochę, że tak powiem, zaraz przejdę do sedna tego wszystkiego. Słuchajcie, mordy, Adwokat Diabła. Ja na siłownię. Adwokat Diabła, mordeczki, to jest płyta właściwie taka, która, no to jest dłuższy proces, że tak powiem, bo ostatnim moim wydawnictwem było Import-Export i od tamtego momentu w moim życiu o tyle się dużo zmieniło, że jakby zaczynając od nazwy Adwokat Diabła, jak pewnie wielu z Was wie, do płyty Import-Export byłem w 100% niezależnym artystą, co mam na myśli. Wszystkim zajmowałem się sam w 100% i po płycie Adwokat Diabła zaczęli, znaczy przepraszam, po płycie Import-Export zaczęli mną się interesować wydawcy majorsi z zagranicy. Dyskusje z polskimi majorsami też miałem, jakby już w trakcie wyjścia płyty Import-Export, bo też byli mega zainteresowani mną, tylko problem polegał na tym, że no, polskie majorsy nie mieli no po prostu finansów takich, żeby, że tak powiem, mnie podpisać. I z tamtego momentu, że tak powiem, negocjowaliśmy z wieloma labelami, także polskimi. Tylko tak jak mówiłem, polskie majorsy nie mieli wystarczających funduszy i że tak powiem, podpisałem się z Epic Germany. Jest to filiala niemiecka Epic. Epic to jest wytwórnia, w której między innymi wydają tacy ludzie jak DJ Khaled czy inni, teraz nie powiem wam dokładnie, ale naprawdę mocni ludzie z zagranicy, w sensie moi chyba ulubieni artyści, jak tak patrzę, no to wielu z nich jest w Epiku. I do czego zmierzam? Ja jako polski artysta podpisałem Czy to polski zwać jak zwał, ale kurwa, odpadło mi coś. Podpisałem deal z zagranicznym majorsem, robiąc muzykę po polsku. I z samego tego tytułu uważam się za króla Polski, bo nikt tego wcześniej powiem. Przechodząc do dalszej kwestii. Adwokat Diabła Mordy tytuł się wziął z tego, że właściwie jakby nie wiem, czy wam obce to sformułowanie, czy nie, ale ludzie, którzy podpisują deal zazwyczaj z majorsami za granicą, kurwa, tak się to przyjęło, że się mówi, że się podpisało cyrograf z diabłem po podpisaniu się z majorsem i stąd jakby taka referencja do tego. A druga referencja jest taka, że po prostu uważam się za najlepszego i mówię to w pełni świadomie. I jakby ludzie, którzy w ogóle nie kumają kwintesencji sztuki, którą ja wykonuję. I teraz chciałbym, abyście skumali, żeby mnie w ogóle nie kategoryzować w kwestii polski artysta, bo dla mnie nigdy to nie było celem. Dla mnie od początku, jak zacząłem robić muzykę, polski hip-hop był po prostu słaby. Teraz bow down. Jestem pierwszym polskim raperem, który podpisał deal z zagranicznym majorsem. I sobie możecie gadać, co chcecie tam, kasztany, ale nigdy takiego kogoś wcześniej nie było. Jestem pierwszy. I co do tego to też przychodzi, że ups, zarabiacie wy pieniądze w cebulionach, ja zarabiam te pieniądze w euro. Co zresztą wam już na kawałku ostatnim powiedziałem. Intro. I nie ma tutaj ego top czy nie ego top. Takie są fakty, mordeczki kochane. Pokażcie mi drugiego polskiego artystę, który podpisał się z zagranicznym labelem. I jakby przechodząc do sedna tej wypowiedzi, <coughs> dążę do tego, żeby ludziom pokazać to, że polski rap może, znaczy inaczej, muzyka robiona po polsku może brzmieć fajnie i nie musi być zawsze, że tak powiem, definiowane w estetyce, która jest dotychczas znana przez polski hip-hop i rap. Mniejsza z tym, jakby to wszystko pokażę też materiał, bo jestem mocno przekonany co do tego materiału. Uważam, że bardzo mocno materiał nagrałem w przeciągu tych kilku lat. I właściwie w tym temacie mogę powiedzieć tyle, że nie macie podjazdu muzycznie, stylistycznie i w wielu innych aspektach, o których nie chce mi się wypowiadać, bo tutaj wszyscy są większymi znawcami, w szczególności te kidosy 15-letnie.
Więc tak, co ja mogę wam powiedzieć więcej? Zamawiajcie box preorder.